Hej, tu Mariusz z FlowPosts. Google Business Profile to bezpłatne narzędzie, które pozwala firmom zarządzać swoją obecnością w Google, wyświetlając informacje w wyszukiwarce i mapach Google. W tym filmie pokażę Ci, jak dodać profil Google Business Profile do FlowPosts, dzięki czemu zwiększysz widoczność swojej firmy w internecie. Zaczynajmy! Google Business Profile, wcześniej znane jako Google My Business, zostało uruchomione w czerwcu 2014 roku, kontynuując rozwój wcześniejszych usług takich jak Google Places i Business Pages. Obecnie platforma zarządzana jest przez Google z Sundar Pichai na stanowisku CEO. Każdego miesiąca użytkownicy wykonują miliardy interakcji z profilami firmowymi, w tym ponad 1 miliard połączeń telefonicznych i 3 miliardy zapytań o wskazówki dojazdu. Dzięki integracji z FlowPosts możesz planować i publikować treści na wszystkich swoich wizytówkach biznesowych, co ułatwia zarządzanie obecnością firmy w Google. Dodajmy Twój profil Google Business Profile do FlowPosts. Najpierw zaloguj się na swoje konto Google, aby przyspieszyć komunikację między platformami. Po zalogowaniu się do FlowPosts wybierz panel FlowComposer. Kliknij w menedżera kont, następnie dodaj profil, klikając tutaj. Wybierz konto Google powiązane z wizytówką Twojej firmy. W następnym kroku kliknij przycisk Dalej. Zobaczysz listę pozwoleń, które są niezbędne, aby FlowPosts mógł dodać profil do Twojego konta. Zaznacz checkbox obok napisu Wyświetlanie, edytowanie, tworzenie i usuwanie wizytówek Twojej firmy w Google i kliknij na Dalej. Wyświetlą się wszystkie wizytówki Google powiązane z Twoim kontem. Wybierz wizytówkę i kliknij na Dodaj do FlowPosts. Gotowe! Twój profil jest teraz połączony z FlowPosts i czeka na nowe posty. To wszystko, co dla Ciebie dziś przygotowaliśmy. Życzymy udanego zarządzania mediami społecznościowymi i do usłyszenia w następnym filmie.